Czy dasz radę wymienić największe miasto znajdujące się w każdym z tych kwadratów? Na start jednak zacznijmy od ciekawego quizu państwa bez liter państwo, czyli nie liczą się wszystkie państwa, które w swojej nazwie zawierają jedną z liter ze słowa państwo. Jezu, jak ja to wytłumaczyłem. No ale pewnie kumacie, o co chodzi. Moi drodzy, wszystkie linki do quizów macie w opisie, zmierzcie się wraz ze mną i jak możecie, wielka prośba, zostawcie łapkę w górę teraz. Będzie mi bardzo miło. Europa. Eee, no to na pewno Czechy będą tutaj i Niemcy. To od razu wiadome, bo dlaczego nie mogą być wszystkie państwa, które kończą się na A? A takich jest mnóstwo. Norwegia, Finlandia, Szwecja, e, Portugalia, Hiszpania, no praktycznie wszystkie. Azja teraz, więc też nie państwa, które kończą się na A. No i teraz zaczną się powolutku schody. Azja, Afryka, Ameryka. Z Ameryki Południowej Peru. Nie, bo jest P, ale też nie kończy się na A. Więc Wenezuela, Ekwa, Ekwador, nie, Chile. Chile będzie. I Oceania teraz. Australia, Nowa Zelandia, to wszystko. Fidżi na pewno się nie kończy na A. Ameryka Północna, Kanada, Stany. Nie no, Stany mają zjednoczone. Meksyk? Meksyk, tak? Nie. E... A S jest, dobra. Meksyk, Gwatemala, nie. Belize. Belize. Nice. Jazda od północy przyniosła efekt. Azja, Afryka. Chiny. Indie. E, Buta, nie, bo jest A. Nepal, nie, bo też jest A. Korea, nie. Muszę, szukam jakichś państw bardzo krótkich, jeżeli chodzi o litery. Jemen. Będzie? Będzie. Oman nie, bo Oman już nie może być, bo jest A. Okej. E... Afryka, Czad. Czad jest krótki, ale kurczę, ma A oczywiście. Mm. Seszele nie, bo jest S. Lesotho nie, bo jest O. Eswatini nie, Mozambik też nie, nie. Kurczę, ta Afryka będzie ciężka. Komory nie, Kamerun nie. A Mozambik, Madagaskar też nie, bo jest A. Libia. A, nie, jest A też w Libia. Liberia to nie, Algieria też nie, bo jest A. Eee, Djibouti? Djibouti? Djibouti, nice. Mamy pierwsze. R P A nie, no to w ogóle nie patrzę. Jakby Republika Środkowoafrykańska nie miała zakazanego wyrazu, to już przegrywam, bo nie pamiętam tego, nie ma opcji. Afryka, Azja. Tajlandia nie może. Birma, nie, Myanmar też nie jako taki. Afganistan, no chyba że jakiś dawny Związek Radziecki, ale Gruzja, nie, też nie będzie. O kurde, ciężkie, dobra, może Afrykę powinienem jeszcze przelecieć, bo w Afryce jest dużo państw, a w Azji mi brakuje jednego, a w Afryce trzech. Eee, Kongo? Nie, bo jest O. Eee, Run.
A Gwinea Bissau to wszystko nie. Togo nie. Mali, nie, Mali nie, ale jest krótki też wyraz. Tania. Mauritius. Jakie tam są jeszcze państwa? Egipt. Egipt, tak? Nie. A T jest, okej, nie zobaczyłem. A, Ghana, nie, bo jest też A. Kurde. Ciężkie. Serio, tutaj już jest bardzo ciężkie. Ruanda, no nie może być. Uganda też nie. Erytre... Nie, bo jest A, kończy się. A tak to by się zaliczało, gdyby nie ta końcówka. Eee, nie wiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, poddam się, bo nie chce mi się marnować nawet waszego czasu. Brunei. Patrzcie, wszystko na B i jeszcze N-word. Patrzcie, wszystkie państwa na B, o których zapomniałem, ale mam lepszy wynik niż średni, to już mnie cieszy. No i czas na danie główne. Wymień największe miasto w każdym z tych kwadratów, czy w każdym polu. Co najlepsze, moi drodzy, ja kiedyś to robiłem, ale w wersji europejskiej. Także zobaczmy koniecznie, jak pójdzie mi w tej światowej. Alaska, zacznijmy sobie od lewej strony, to oczywiście miasto Anchorage, czyli chyba stolica nawet tego stanu, ale tu mogę się mylić. Hawaje to oczywiście Honolulu. No i zaczynamy zabawę. Kolumbia Brytyjska, tu może być miasto Vancouver. A jak nie ma Vancouver, Kelowna na pewno nie, więc Seattle, możliwe jest Seattle, ok. Kalifornia, San Jose. Nie, jak nie San Jose, to Los Angeles pewnie, albo San Francisco, Los Angeles. Calgary będzie? W Edmonton? Tak jest. E, nie w Edmonton, tylko w Albercie, bo Edmonton to również miasto w tym, tej prowincji Kanady. Manitoba, Winnipeg będzie w Kanada, ok. Toronto jest. Montreal? Nie, to Nowy Jork, e, New York, bo to wersja angielska. O, Boston, Boston, tu na dole. Nowa Szkocja, yy, tu będzie Montreal, nie pisałem Quebec. Quebec, Quebec będzie, ok. I Funla, ta wyspa, ta, yy, ta stolica na, no, jak się nazywa to miasto tutaj? Mm. Jones? Dobra, Jones, okej, dobra. Pamiętałem jeszcze z GeoGuessera. Dużo się gra, to się wie. Mexico City na pewno wpiszemy. Leon tu będzie, nie. Guadalajara. Mogłem źle wpisać. Houston? Houston. Phoenix w Arizonie? Nie. Dallas nie sięga tutaj. Denver raczej nie. O kurde. Tijuana chyba... A, Tijuana jeszcze sięga, nice. I tutaj. Oj, tu będzie ciężko. Campe... Chociaż nie, Campeche to jest chyba... Nie, nie, nie.
Miami albo Hawana na Kubie. Hawana, okej. Okay. Santo Domingo, w, tak jest. Tutaj będzie Bogota na pewno. Caracas. Paramaribo. Nie. O kurde. Nie, żadne z tych. No to dobra, Lima. I Quitos może się łapie? Nie, bo to jest to miasto w wenezuelskiej części Peru. La Paz nie, Sucre nie, ale Santa Cruz ma szansę, nie. Dobra, Santiago. E, Okej. Temuco? O kurde. Dobra, na razie lećmy jeszcze proste. São Paulo, Rio de Janeiro? Nie. Fortaleza? Nie. Salvador? Salvador jest. Manaus? Manaus. Belem jest takie miasto. Okej. Buenos Aires? Nie? Montevideo? Montevideo, git. Cordoba może? Cordoba w takim razie. Tu jest jeszcze Comodoro. Jak to było? Rivadavia? Nie, bo to jest wyżej. To Punta Arenas może być jest, dobra. Ale tutaj Temuco chyba było. No Temuco nie pasuje. A, to będzie ciężkie już tutaj, szczerze. To tu? Caracas nie jest największy? Albo tutaj. Ma to... Aha, Brazylia tu może być po prostu. Jest Brazylia. A tutaj? Naprawdę nie sięga Rio de Janeiro? A tutaj musi być w takim razie Rio. No to pech straszny. Co tutaj może być? Belo Horizonte jest... Nie, nie, nie. No, no tutaj nie jest. Nie ma opcji. Kurde, no na razie te dwa kwadraty zostawię, ale ciężkie. Serio ciężkie. Eee, tutaj tak, Cape Town na dole będzie, na pewno Kapsztad. Johannesburg raczej, chyba że Pretoria, ale Johannesburg jest większy. Maputo jest stolica Mozambiku. Antananarivo jest również. Namibia, o kurde, Angola. Luanda? Nie. Harare? Też raczej nie. Dar es Salaam? Kurde. Jak się nazywa? Dar es Salaam? Albo Dar. Jak się nazywa ta stolica? A, Dar es Salaam. Okay. Zambia. A Kinshasa na pewno w Kongo. Kigali tutaj. Kigali się łapie. Kampala. Nie, Nairobi. Nairobi. Tu Angola, Namibia. A tutaj, ojej. Ambanja. Jest takie miasto, bo kojarzę z GeoGuessera. Mogadiszu? Nie ma. Sana nie. Dubaj. Jest Dubaj. A Riyad Kurde, mogę źle pisać. To jest ciężkie akurat. Dobra. Nigeria, Lagos, Kano się łapie, nie. Niamey, stolica państwa Nigru, łapie się. Tripoli, Libii nie. Tunis, Algieria nie. Dakar, Dakar jest. Freetown, nie, nie, nie. Bamako w Mali jest. Accra, albo Kumasi, nie, to jest to miasto Wybrzeża Kości. Eee, dobra, na razie nie pamiętam. Zaraz sobie wrócimy. Afryka jest najcięższa dla mnie. Kair tutaj raczej. Nie Kair, a bo Istanbul sięga. Aleksandria. Nie, nie, nie. Casablanca, Casablanca. Rom, Rom, okej. A, a na pewno Londyn. Paryż się łapie, czy nie? Nie, to Berlin. Berlin, Oslo. Musi być. Sztokholm? Nie. Reykjavik, Bęk. Warszawa nie będzie. Kijów może być większy, tak. Kara nie. Moskwa na pewno. Sankt Petersburg. A tu Murmańsk na ba... Nie? Ale nie, tu się mie... Nie, tu jest Murmańsk, tak? To by się zaliczał. To co tutaj? Archangelsk? O kurde. Nie Archangelsk? Ani nie Murmańsk? Nie wiem, Workuta jakaś? To będzie giga ciężkie. Surgut. Chociaż Surgut dalej. O kurde. Tutaj co może? Ani Murmańsk, ani Archangelsk. To nie będę wiedział, nie ma szans. Dobra, Astana. Gdzieś tutaj jest Astana. Czeliabińsk, Krasnojarsk. Jest Krasnojarsk, Ufa, Chita, Irkuck, a Nowosibirsk. Też nie. Jekaterinburg, Jekaterinburg, Tel Awiw albo Bagdad. Chyba że źle piszę. Tak, Teheran, Kabul w Afganistanie nie. Lahore jest. Bengaluru, Karachi, Karachi. Mm. Co tu jest jeszcze? Nie było Bengaluru. A, Dhaka na pewno. Hotte nie. Bengaluru. E. No nie, już pisałem. Bangkok. Ok. Ho Chi Minh jest. Medan? Nie.
Dobra, czekajcie, po kolei może, bo tak już z, zboczyłem z trasy. Chiny są najcięższe, bo nie ma ich w GeoGuessrze, to ja najmniej wiem, no ale Shenzhen pewnie będzie. Szanghaj, Pekin. Nie. Co? Nie ma Pekinu? Chengdu? Chengdu. Seul jest. Tokio jest. Sapporo jest. Tak, o kurde. Jelizewo albo Petropawłowsk Kamczacki. Jo! Dobrze wpisałem z, moją, z moimi umiejętnościami. Widzowie, szapoba, Magadan, e, Jakuck, Chabarowsk. O kurde. Mm. Taszkent już nie, już by tutaj się nie zaliczał. Ojej, te północne miasta. No co to jest? Obwód Nienacki? Jak ja mam wiedzieć? Chyba że jeszcze będzie to miasto Norilsk. Tak, jest Norilsk, dobra. Ale tutaj Ulan Ude? Lade? No mogę źle pisać. Dobra, to będzie ciężkie generalnie już myślę. E, tutaj jeszcze e, Filipiny, no. Manila, Quezon City, Davao, Davao. Tutaj co? Makassar? Nie. Mandao? Manado? Manado. O kurde. Jakarta na pewno. Tu jeszcze mam... A to nie Makassar? A to jest Suranbaja? Nie, Saranbaja? Jest coś takiego. Port Moresby, Papua Nowa Gwinea raczej. Wyspy Salomona to Honiara. E, tutaj będzie Wellington albo Auckland po prostu. Jest Auckland. Perth na pewno. O Jezu, na południe od Perth to będzie ciężkie. Sydney. Tutaj Breezy. Canberra. Darwin. O kurde. Dili? Myślałem, że to miasto w Timorze Wschodnim. Tutaj Singapur już się nie łapie, nie. Aj, no tu będzie ciężko wam powiem. A Colombo? Albo Kotte? Nie, nie, nie łapie się tutaj nic już. Kurde, a Mekka? Riyad. Prawdopodobnie źle napisałem. Riyad. A no, Riyad. O, tak się pisze. Dobra, bęk, mamy to. Tu, jak się nazywa? Ambanja, Abu... Ciężkie, ciężkie już. Ile mamy? osiemdziesiąt na sto osiem. Tutaj nie mam pojęcia, co może być. Ale o tu? Jak to nie jest Caracas? Pojęcia bladego. Tutaj jest jeszcze. Ale w tych Rosji. Kazań? Nie no, Kazań już by był.
Ufa, Perm. Nie no. A Perm! Serio? To nie wiedziałem, że w tej części będzie największy. Tutaj co, Brack w takim razie? Nie. Nie Brack. O kurde, tutaj idealnie pasuje. A chyba, że Ulan Bator. Ulan Bator, nice! No zobaczcie to, ja już myślałem, że Ulan Bator się zaliczał do tego. I dlatego go nie ma. Dobra. Mm. Tutaj Pawłodar? Nie. Tutaj co tu jeszcze może być? Uttar Pradesh to jest. Co tam było w Uttar Pradesh? Nowe Delhi. Libia nic. Sudan, nie pamiętam jaka jest stolica. Pewnie to. No to też jest na A ta stolica. Wybrzeża Kości Słoniowej. Tu, że nie ma Darwin, nie? To musi być coś w Indonezji. Nie wiem, co jest tam na Nusach, szczerze. Turan... Turanbaja to nie jest to, albo Pem... Coś tam takiego też jest. Mogę nie pamiętać. Kurde, nie, nie poszło mi aż tak tragicznie, ale dużo nie pamiętałem. Wła- może Władywostok? Nie. Nik... Bar... No pisałem, ale może źle. Chita. A. Uro... A mi mucha aż wleciała do pokoju. Może mucha coś wie i chce mi pomóc. Sankt Peter. Nie no, wywalaj mi. Tu nie ma miejsca dla ciebie. A... No nie wiem, muszę się poddać. Nie wymyślę nic, ale spoko. Szczerze jestem zadowolony. Brakuje mi jednego miasta powyżej dziesięciu baniek, więc stawiam, że to jest miasto w Chinach. Dobra, go. Zobaczmy. O czym zapomniałem? Guadalajara! To zaliczamy punkt, bo wiedziałem, tylko źle wpisałem. Dobra, punkt więcej, no nie wiedziałem jak wpisać. Maracaibo w Wenezueli, tak? Ale to jest większe od Caracas? Szok. Sao Gonzalo, Valdivia, to bym nie wiedział. Walvis Bay, Lusaka, to proste. Abidżan to się nazywa. Las Palmas! <gasps> Tu mogłem Wyspy Kanaryjskie złapać, ale proste. Jarosław! Ojej! Urumki. Delhi! A ja pisałem Nowe Delhi chyba. O Jezu. <laughs> Nie mogli starego policzyć? Harbin, no to pewnie to powyżej dziesięciu. Ust-Ilimsk, to nie wiedziałem. Ale Jarosław. Surabaya! A ja to też źle pisałem. Kupang. Maradina. Townsville, Nansinu. Dobra, poszło nieźle. Powiem wam, że dużo wiedziałem, a no tutaj Guadalajara, Jarosław dałem ciała. No Guadalajara wiedziałem, tylko nie wiedziałem jak wpisać. Surabaya to samo. Ale spoko, myślę, że nie poszło tak źle.